Yeah. Turn me up.
Maka, paka, ałaka, łaka.
Siemano, tutaj Grzesiek, a to jest pierwszy odcinek Single Block Challenge.
Single block.
I ze mną jest Kamil
Dzień dobry.
i Maka Paka, tego to znacie.
Maka, paka, aka, łaka, oku, oku, blaka, laka.
Tak, i małe wytłumaczenie, dlaczego już nie ma poszukiwaczy sezonu drugiego.
Czarka, czarka, czarka,
Nie ma, bo mam za głośną grę.
zrobię tak.
Nie ma dlatego, że zepsuł się serwer i no, wyrąbano świat w kosmos. No i tak, to jest Single Block Challenge.
Ja się rozbudowuję, spadnie się
Zasady są takie, że nie niszczymy, nie grifujemy, bla bla bla. Jak widzicie, są to 4 miejsca. Każdy ma swoją wyspę, wyspy nie mogą się dotykać i oczywiście na każdej mapce tego typu są zadania i ta osoba, która zrobi zadania jako pierwsza, wygrywa. No. Także będzie rywalizacja i w ogóle i dobra zabawa. No i tam tyle z mojego gadania. Także wchodzimy sobie ładnie w skrzyneczkę, bierzemy ziemię, nie całą oczywiście.
Okej.
Ja się założę, że Grzesiek spadnie, Grzesiek spadnie, ja się na to założę.
Ja się założę o to, że zaraz siebie zwalę. Ja no nie jestem taki jak ty.
Jak Grzesiek spanie, to kurde będzie mordo.
Fuck.
O Jezu, spadnie. Już nie ma nic.
Moje tajne zaklęcie.
Nie, tylko 7 dirta, spokojnie.
Grzesiek, nie ma, ja mam teraz.
Nie, tylko 7 dirta razy 5.
Shift mi nie wszedł, lol.
No bo na skrzynce nie działa shift.
No wiem, ale za bardzo wyjechałem do przodu.
Dobra, ja buduję tego
Opa, Gangnam Style.
Fuck, nie pomyślałem.
Wow! <laughs>
Fuck! <laughs> Debil.
Co?
Ty Grzesiek, masz włączony czat?
Ja... No mam włączony czat, co? Ale nie...
A, okej, to.
Także jedziemy z tym koksem.
Boże, jestem debilem.
Tak, tylko że ja pamiętam, jak się generatory robiło.
Tak.
Nie jestem
Zadania będziecie mieli podane w opisie, więc spokojnie.
Fuck. Damn it.
Idę. Tu.
Tak, fascynująca rozgrywka, robienie dirta, kopanie.
Ej. Ja już mam swoje nieskończone źródełko będę miał.
Brawo. O, szkło poszło.
Ej! Lol.
No, mam takiego laga właśnie też widzę. Ale okej, już.
Nieskończone źródełko nie działa. Czemu to nie działa? I czemu nieskończone źródełko nie działa? Woda?
Na dwa chyba usunęli teraz.
<laughs>
Fuck, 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 fuck! Teraz mi to mówią. No nie! Nie! Kurde, podwójnie już.
Ale muszę <laughs> tak coś z dirta pożyczyć, kurde.
Ma ktoś pożyczyć innego loda?
No nie no, dirt mi spadł.
Gdzie moja woda, lol?
Właśnie, mi też zniknęła.
A mi nie.
Nie?
Zniknęła mi O, jest, mam. Chwila, ale moja woda zniknęła.
No ja też, lol.
A mi dirt zleciał.
Czemu? Mam wodę, lol.
Ja nie mam.
Wylewa się. Otwieram, mam wodę, lol, co jest? Otwórz skrzynkę. No to come on.
Nie.
Coś dziwnego, lol. Czemu woda nie działa?
Nie, tu nie.
Jezu Chryste, kurde, nie mam dirta na generator.
Ej, no, nie działa tego. Nie, dirt mi spadł.
A mi już trzy.
Ale to... Ale czemu woda nie działa, lol?
To nie tu. O, ja posadzę drewno. Drzewo. Nie tutaj, tutaj. No nie wiem.
No chociaż drzewko nie znika. Tak, Kacperek widzę bardzo cicho jest, jak mi poprosiłem.
Ej, no woda nie działa.
No właśnie wiem, nie wiem czemu.
Tak, dobra, robię generator.
Nie da się!
Wow, 3 FPS-y. Nie,
Boję się. Bartek, zakład, że zrobię generator obsydianu.
<laughs> Ej, skąd ty masz taki kilof? Skąd ty masz taki kilof?
Bo był taki.
A fortunka?
A ja dlaczego nam dałeś drewniany?
A on jest kurde na 3 ciosy, on jest tylko, więc liczę, że może na 30 albo na 40 swój drewniany.
A kurde, ma ktoś dirta, bo ja się kurwa tak sram z tą obudową tego generatora, że nie wiem.
Ale czemu tutaj woda działa na mnie? Bo tutaj śnieg pada, ty. Trzeba poczekać. Lol.
Pół, dobra. Okej. Lawa jest niewidzialna, lol.
Aj?
LOL!
Lawa nie działa. No. Coś ty mi tam podchrzanił?
Nic.
Nie działała? Pokaż to.
Patrz. A, bo jesteśmy za... Nie, nie jesteśmy za...
Woda nie działa.
Nie, moje wiaderko!
Dobra. To będzie taki pierwszy odcinek informacyjny. Już są problemy, więc na razie kończymy. Spróbujemy to rozwiązać. Maciek.
Tak?
Oddawaj to wiaderko tam. Co ukradłeś.
No nie, mi wiaderko zginęło. Zginęła woda w ogóle cała, nie wiem, gdzie ją postawiłem. Potrzebuję dwa wiaderka.
Da, ogarniemy to, dobra. Na razie, na razie, na razie, na razie. To jest na tyle. Trzymajcie się i cześć.
Nie. Ta mapka zbugowana.
Yeah. Turn me up.